Cześć wszystkim, ja jestem ajlonka i dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Chopin Chopin, bądź Chopin Chopin, jak to wymawiano w filmie. Z tej okazji mam również apaszkę, żeby tutaj bardziej elegancko wyglądać. I ja na tym filmie byłam wczoraj z moją przyjaciółką i moja przyjaciółka była mega podekscytowana na ten film. Z kolei ja miałam obawy, nie ukrywam, i byłam dosyć sceptyczna, a to dlatego, bo widziałam zwiastun, który bardzo mi się nie spodobał, a to dlatego, że dali tam utwór rockowy do filmu, który ma opowiadać o Chopinie, który gra muzykę klasyczną i wiecie, jakoś ten zwiastun trochę nie pasował mi do tego wizerunku Chopina, który mam w głowie. W każdym razie film na szczęście mi się podobał, ale co dokładnie mi się podobało, co mi się nie podobało, co według mnie brakowało, co bym, wiecie, tak dodała, oraz trochę o ciekawostkach i symbolice niektórych elementów filmu, to dowiecie się w dalszej części recenzji, także zapraszam Was do oglądania do końca. I film Chopin Chopin zaczyna się w dosyć dramatycznym momencie, bo zaczyna się wtedy, gdy Chopin słyszy diagnozę, że jest chory na gruźlicę i zostało mu kilka lat życia. On jednak, będąc w Paryżu, nadal prowadził intensywne życie, komponował utwory, grał koncerty, był zapraszany na prywatne występy. Film pokazuje też, że Chopin był bardzo lubiany w towarzystwie, szczególnie przez kobiety, był zabawny, opowiadał żarty, a grając na pianinie opowiadał historię, przekazywał emocje i nieraz coś wtrącił, żeby rozbawić publiczność i nadać kontekst muzyce, a ze względu na późniejszą trudną sytuację finansową udzielał też bardzo wielu lekcji na fortepianie i miał bardzo wielu chętnych. Więc film Chopin Chopin jest o genialnym kompozytorze, o jego miłości do muzyki, o pasji, bez której nie potrafił żyć, ale też przede wszystkim o chorobie, która była nieodłączna w życiu Chopina. I wiecie, on komponował ze świadomością taką, że umrze i boi się tego, kiedy ten moment nadejdzie. I musicie sobie zdawać sprawę, idąc na ten film, że w filmie jest naprawdę bardzo dużo scen cierpienia Chopina, tego jak się dusi, jak pluje krwią, jak puchną mu nogi, jak nagle się budzi w łóżku po pięciu dniach leżenia i spania, zaniedbany, ledwo przytomny, brudny. Także takie sceny są. O takich rzeczach mam wrażenie, że w ogóle nie mówiło się w szkole, jak mówiło się w ogóle o Chopinie.
Spałeś przez pięć dni.
I po obejrzeniu filmu Chopin Chopin przeczytałam sobie trochę opinii i bardzo dużo opinii, wiecie, tych negatywnych dotyczyło tego, że w tym filmie było bardzo dużo choroby, że za dużo jej było, za dużo tych scen takich obrzydliwych i nieprzyjemnych, że nie dało się oglądać i tak dalej. I z jednej strony to rozumiem, że jest to właśnie nieprzyjemne w odbiorze i tak dalej, ale z drugiej strony ja mam taką perspektywę, że może dobrze, że tego nie łagodzili, nie ukrywali, tylko pokazywali wprost po prostu, z czym ta choroba się wiąże, że ona tak nagle nie znika, że Chopin musiał się z tym mierzyć i pokazywali, z czym się musiał mierzyć, że to było naprawdę bardzo ciężkie, że ta choroba kładła cień później na jego wybory, na jego muzykę, na to, jaki był. I później dzięki temu też, że tą chorobę po prostu pokazywali taka, jaka jest, to później to, że on wstawał po tych gorszych momentach, uśmiechał się, grał, komponował, To też, wiecie, miało zupełnie inny i mocniejszy wydźwięk i pokazywało właśnie to, że on się nie poddawał, że walczył. Też moim zdaniem właśnie to, że pokazywali tą chorobę, to ma to też wymiar taki edukacyjny i też bardziej autentyczny. No, ja jak się uczyłam w szkole o Chopinie, to mi nigdy nie opowiadano, z czym się wiąże gruźlica. Była tylko wzmianka, że Chopin zmarł na gruźlicę, ale nie mówili, że się pluje krwią, że się dusi, że puchną nogi, że tak okropnie to wygląda, tylko nas w szkole uczyli suchych faktów, czyli gdzie Chopin mieszkał, później, że był na emigracji, że tęsknił za Polską, że komponował, był świetnym muzykiem, opowiadano o jego rodzinie, ale wiecie, żadnych takich po prostu rzeczy, które były w tym filmie. Tak samo też nam nigdy nie opowiadali w szkole, że wiecie, Chopin był zabawowy, że miał poczucie humoru, opowiadał żarty. No jak ja zobaczyłam Eryka Kulma w filmie w roli Chopina, który opowiada żarty, no to ja byłam w szoku i miałam takie: Chopin? On żartował? On znał żarty? Więc wiecie, no w tym filmie mam wrażenie, że zobaczyliśmy Chopina w innym takim ludzkim wydaniu i w tym filmie jest pokazane, że Chopin też był człowiekiem z krwi i kości, a nie tylko z marmuru. Także jeżeli chodzi o wizerunek Chopina w tym filmie, to ja się cieszę, że podeszli do tego właśnie z bardziej ludzkiej strony, że nie mamy tutaj znowu tego posągu nieskazitelnego nad człowieka, który zbudowano w szkole i który właśnie ja mam w głowie, tylko właśnie, że można go było poznać z innej strony, bo uważam, że jest to bardziej ciekawe, po prostu bardziej autentyczne, bardziej intrygujące i naprawdę ten film mnie zainspirował do tego i tak tchnął, żeby szerzej poczytać o biografii Chopina, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa osoba. Także uważam, że dobrze, że tej choroby nie ukrywali, ale moim zdaniem największą wadą tego filmu jest to, że zabrakło balansu i w moim odczuciu główną osią tego filmu była choroba, a niestety muzyka, to jaki był Chopin, może trochę tej jego romantycznej duszy, to jakie listy pisał, te wątki różne z kobietami, te porywy, to to niestety było poboczne, a uważam, że powinno być bardziej wyważone. I jakbym miała właśnie powiedzieć, czego mi w tym filmie trochę brakowało, no to właśnie muzyki, tego, żeby Eryk Kulm w roli Chopina trochę dłużej grał na tym fortepianie, żeby dało się tak porwać tej muzyce i zahipnotyzować, bo w innych filmach biograficznych o muzykach, jak ja oglądałam, to tam rzeczywiście było tak, że cały film był w rytm tej muzyki, że tej muzyki było bardzo dużo i że tak wiecie, później się wychodziło z seansu i miało się ochotę słuchać i słuchać tej muzyki i te wszystkie utwory tak grały w głowie. No tutaj właśnie mi tej muzyki trochę brakowało i pokazania jeszcze więcej tej miłości Chopina do muzyki, tego, że to była ta pasja, bez której nie potrafił żyć, tego jak hipnotyzował nią innych, jak innych nią inspirował. I jakbym miała jeszcze powiedzieć, co mi się nie podobało, to wątki romantyczne, relacje Chopina z kobietami. Mam wrażenie, że tak trochę po łebkach były potraktowane w tym filmie, szczególnie wątek z George Sand mi się nie podobał. A czytałam w ogóle, że kobiety odgrywały bardzo dużą rolę w życiu Chopina. Tutaj w tym filmie niestety tego nie czułam po prostu. Ale już przechodząc dalej, bardzo podobała mi się rola Eryka Kulma w roli Fryderyka Chopina. Ja przyznaję, że byłam sceptycznie nastawiona po zwiastunie, ale później po filmie chapeau bas, cofnęłam swoje słowa. Naprawdę uważam, że udźwignął rolę i bardzo dobrze zagrał, jest bardzo dobra gra aktorska. Też w ogóle czytałam, że Eryk Kulm bardzo intensywnie przygotowywał się do roli Chopina. Na trzy i pół miesiąca wyjechał do Francji, gdzie po sześć godzin dziennie uczył się nauki gry na fortepianie, ale też warto zaznaczyć, że Eryk Kulm nie uczył się od zera gry na fortepianie, bo ma wykształcenie muzyczne w podstawówce i w gimnazjum grał na fortepianie i też w ogóle reżyser od razu prosto z mostu powiedział aktorowi, że chce, żeby to on sam grał utwory Chopina, a nie żeby to był podstawiony zawodowy pianista. Też jakby kogoś podstawili, jakiegoś zawodowego pianista, to też musieliby to zupełnie inaczej nagrać i pewnie inaczej by to w ogóle wszystko, byśmy to odebrali w filmie. I to, co na mnie zrobiło też duże wrażenie, to to, jak Eryk Kulm dobrze mówił po francusku. Ja wiecie, no nie uczę się francuskiego, nie jestem językoznawcą ani nic z tych rzeczy, ale w moich uszach amatorskich naprawdę dobrze to brzmiało i nie odstawał od tych wszystkich ludzi, których językiem ojczystym jest francuski.
Maintenant, je suis ressuscité. Je veux manger mon sorbet.
Też bardzo pozytywne wrażenie na mnie zrobiło to, jak aktor tą mimiką operował, szczególnie jak żartował i zabawiał towarzystwo. To naprawdę niektóre jego miny były przekomiczne same w sobie, ale nadal też miałam taki element szoku, że wiecie, nie pasowało mi w ogóle do tego wizerunku Chopina, który miałam w głowie przez wiele, wiele lat, że tutaj Chopin żartuje i zabawia. Bardzo mi się też podobała scena, w której Chopin siedzi pogodzony ze swoim losem, mówi swojemu koledze, że już ma dosyć udawania, przybierania masek, bycia kimś, kim się nie jest i że po prostu teraz skupi się na sobie, na tej swojej pasji, że będzie komponował, robił to, co kocha i po prostu będzie komponował tyle, ile da radę. I czuć było nawet w głosie aktora, że on tak zmienił trochę ton głosu i aż czuć było, wiecie, już po samym głosie tą ulgę taką i to, że rzeczywiście Chopin nagle zdejmuje tą maskę, że nachodzi przemiana jakaś taka wewnętrzna w nim. To, co jest dużą zaletą tego filmu, to aspekt wizualny. Budżet na film był ogromny, bo wyniósł aż siedemdziesiąt dwa miliony złotych i to naprawdę widać. Ta scenografia, dbałość o detale, przemiana całych ulic, kostiumy, fryzury, po prostu różne lokalizacje, liczba statystów, liczba tych powozów i zaprzęgów konnych, to naprawdę robi ogromne wrażenie, pozwala się przenieść w czasie i całą sobą dosłownie poczuć tą epokę. Podobała mi się też bardzo gra światła i ta dbałość o detale, to, że w jednej chwili pokazywali nam, wiecie, ten splendor arystokracji, to całe bogactwo i takie piękno tej sztuki, muzyki, a w drugiej pokazywali nam ciężką, mroczną rzeczywistość epidemii cholery, puste, smutne ulice, taka szarość i takie dołujące uczucie, naprawdę to wszystko uderzało. To, co mi się też podobało w tym filmie, to to, że było wiele różnych symboli, co można było zauważyć, takie dodatkowe smaczki. No i to, co się chyba najbardziej tak rzucało w oczy, to były te dziki świnie, które się pojawiły chyba trzy razy w filmie. I potwierdzone przez reżysera znaczenie to takie, że chciał pokazać kontrast między piękną, idealną sztuką, duchową muzyką, a brudnym, nieczystym i pełnym chorób światem fizycznym, w którym żył Chopin i że on poprzez muzykę chciał uciec z tego świata. Z drugiej strony można odczytywać to, że te dziki slash świnie były takim zwiastunem choroby i śmierci dla Chopina, bo one się właśnie pojawiały w tych takich ciężkich, kulminacyjnych momentach. Ale jeszcze miałam taką myśl, że te dziki mogły być hołdem w stronę polskości i aluzją do korzeni Chopina, do jego dzieciństwa, bo on się wychowywał właśnie w dworku szlacheckim na wsi, a jak czytaliście różne utwory literackie, no to wiecie właśnie, że w tych wsiach, dworkach szlacheckich często był motyw tego polowania, że to był też taki ich rytuał, ważna jakaś taka tradycja, stąd moje skojarzenie właśnie. A jeżeli chodzi o kwiaty fiołki, to pojawiały się właśnie nieraz w filmie, bo Chopin mówił kobiecie, że pachnie fiołkami, wykupił też całe stoisko fiołków na przyjęcie, jedno ze swoich ostatnich I te kwiaty, fiołki konkretne, są i odniesieniem do życia Chopina, bo on bardzo lubił te kwiaty, ale z drugiej strony mogą też mieć symboliczne znaczenie, mogą oznaczać właśnie tą poezję, muzykę i właśnie te kwiaty mogły podkreślać związek Chopina z muzyką i sztuką. Oraz znowu może to być nawiązanie do Polski, a dokładniej do polskiej wiosny, wtedy kiedy kwitnie mnóstwo kwiatów, całe powietrze jest przesycone ich zapachem i właśnie w tej Francji widzimy zabrukowanej to otoczenie, w którym mieszka Chopin, no nie ma tam praktycznie zieleni. I myślę właśnie, że te kwiaty by też były takim odniesieniem do polskości, tego, że on tęskni za tą Polską i że te kwiaty, ten unoszący się zapach kwiatów w pokoju przypomina mu o tej Polsce, za którą bardzo tęsknił. I podsumowując, film naprawdę bardzo mi się podobał, zarówno mnie, jak i mojej przyjaciółce. Jak wyszliśmy z seansu, to naprawdę byliśmy pod ogromnym wrażeniem i od razu też chciałyśmy poczytać sobie właśnie szerszą biografię o Chopinie, żeby się więcej o nim dowiedzieć, a także wywiady z reżyserem i z aktorami, żeby dowiedzieć się, wiecie, o takich smaczkach w tym filmie. Bardzo nas to zainteresowało. Podobało mi się to, że dzięki scenografii, temu jak to wizualnie ładnie wyglądało, to to, że można się było trochę przenieść w czasie. Uważam, że jest bardzo dobra gra aktorska, piękna muzyka, ciekawa historia. Jedyne co to właśnie zabrakło mi trochę tego balansu i właśnie trochę szkoda moim zdaniem to, że główną osią tego filmu była ta choroba i trochę tej muzyki moim zdaniem zabrakło, mogło być jej więcej, ale ogólnie naprawdę bardzo mi się film podoba. Ja bym film oceniła na osiem na dziesięć. I w ogóle też w bardzo fajnym momencie wyszedł ten film Chopin Chopin, bo aktualnie trwa konkurs międzynarodowy pianistyczny imienia Fryderyka Chopina, także po seansie można odpalić sobie YouTube'a i posłuchać sobie transmisję z tych koncertów, posłuchać jak grają i tak wzbogacić swoje kinowe doświadczenie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że było ciekawie, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać, czy Wy się wybieracie na film Chopin Chopin, a jak już obejrzeliście, to koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Ja na wszystkie komentarze odpisuję w miarę możliwości. Możecie też napisać, na co się wybieracie do kina w najbliższym czasie. I widzimy się w kolejnej recenzji. Cześć!